Mamy rzeźbę, przyjeżdżają tutaj młodzi ludzie, spotykają się na randki, dziesięć hulajnóg nieraz zostawiają, no dyrekcja ma z tym problemy, ale rzeźba jest znana nie tylko w kraju, ale poza granicami. Szanowny panie prezesie, darczyńcu, zapraszam serdecznie na dwa słowa do mnie tutaj. Ale jeszcze zanim oddam głos panu prezesowi, zacytuję słowa pana prezesa, bardzo piękne zresztą. Balet to piękna sztuka, która zapracowała już na hołd, ale dobrze by było, żeby była bardziej dostępna i mogła zauroczyć większe rzesze widzów, którzy jej czaru jeszcze nie mieli okazji odkryć. Miłośnik sztuki tańca, zapraszam, pan Andrzej Bartkowski.
Musiałem to ściągnąć z, z internetu pewno. Co mam powiedzieć o tańcu? Niech mówią artyści. Ja oczywiście też doznałem tej przyjemności spotkania z baletem, z tańcem. Jak w sześćdziesiątym piątym roku otwarty został ten teatr, to od tego czasu no, niewiele spektakli pominąłem, a na niektóre chodziłem, jak byłem młody, po cztery pięć razy. I panią Kociołkowską też widziałem wiele razy na scenie i zawsze opowiadam przy różnych okazjach, jak to pani Bożena Kociołkowska wchodziła na scenę, to taki szept po widowni szedł: Kociołkowska, Kociołkowska. Ale nie była sama, było jeszcze wiele innych. Nie ciesz się tak, Bożenko, za mocno. Proszę Państwa, w tej szkole, jak byłem studentem, też należałem do zespołu studenckiego uniwersytetu i tutaj ćwiczyliśmy. I ćwiczeni byliśmy przez artystów Teatru Wielkiego, także mam też wspomnienia, należałem do różnych zespołów tanecznych, a teraz na starość organizuję koncerty, spektakle i także pokazuję w hotelu Mazurkas pod Warszawą, w Ożarowie, pokazuję pełnospektaklowe balety prezentowane przez tancerzy opery lwowskiej bądź kijowskiej. Także było już chyba siedem czy osiem takich spektakli. Ale kiedy pani Bożena Kociołkowska zaproponowała mi i mojemu wspólnikowi ufundowanie tego wspaniałego pomnika, tej rzeźby, była to okazja, której nie można było odmówić. A teraz jak tutaj przejeżdżam i sobie wyobrażam, że tysiące samochodów przejeżdżając, patrzą tutaj, to jest to nieprawdopodobna satysfakcja i nawet zaproponowałem już pani Bożence, że jakiś inny pomnik musimy postawić yy, gdzieś we wnętrzu, ale jakoś nie możemy znaleźć. Gdyby państwo mieli jakiś pomysł, to, to jeszcze troszkę pieniędzy mi zostało. Nie można wszystkich pieniędzy wydać na kulturę, musi, musi zostać w kieszeni, bo to jest bardzo ważne. Bardzo.
Zapraszam do ZASP-u.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę, jestem do dyspozycji. Proszę Państwa, to jest przepiękna sztuka, coś wspaniałego. Jak ile uniesień w moim życiu było oglądając balet. Także składam wielki hołd tancerzom, tym zakutym w brąz, ale też tancerzom, którzy tutaj przyszli, młodym, wspaniałym, których będziemy oglądali niedługo w głównych rolach. No i dziękuję jeszcze pani Bożenie Kociołkowskiej za to, że miała taki pomysł i gratuluję tej aktywności, bo mówimy tutaj o krótkiej karierze tancerzy, ale okazuje się na przykładzie pani Bożeny, że karierę, to życie poświęcone tańcowi można w nieskończoność toczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie prezesie. To był apel do młodych ludzi. Nie tylko pięknie można tańczyć na scenie, ale również pięknie można służyć już po zejściu ze sceny właśnie dla innych młodych ludzi. Mnie kiedyś ktoś pomógł. Ja teraz staram się pomóc młodemu pokoleniu.